Dzień dobry, dzisiaj pokażę przepis na świąteczny makowiec bez glutenu i pieczenia. Zaczynamy od wypłukania dwustu gram kaszy jaglanej w letniej wodzie. Teraz parzymy ją około pięciu minut. Teraz zalewamy ją trzema szklankami gorącej wody. Dodajemy pięć łyżek zmielonych wiórków kokosowych. Dodajemy jedną łyżeczkę esencji waniliowej. Gotujemy dwadzieścia minut pod przykryciem. Ugotowaną kaszę odstawiamy do wystygnięcia. W osobnym naczyniu gotujemy dwieście pięćdziesiąt gram maku. Gotujemy około trzydzieści minut. Ugotowany mak odcedzamy i blendujemy. Posiekaną skórkę z jednej pomarańczy gotujemy dwukrotnie, wymieniając przy tym wodę. Namoczone wcześniej daktyle blendujemy. Do przestygniętej kaszy dodajemy daktyle. Do maku dodajemy powstałą masę. Dodajemy cztery łyżki roztopionego masła. Dodajemy ugotowaną pomarańczę. Dodajemy cztery łyżki miodu, jedną garść posiekanych orzechów włoskich. Wszystko razem blendujemy. Naszą masę nakładamy mocno przyciskając. Teraz czas na przygotowanie polewy do naszych słodkości. Dodajemy pół tabliczki gorzkiej czekolady, jedną łyżkę miodu, cztery łyżki wody. Wszystko razem podgrzewamy. Powstałą polewę wylewamy na makowiec. Posypujemy garścią orzechów włoskich. Wsadzamy na noc do lodówki. A oto nasz świąteczny i zdrowy makowiec. Wesołych świąt!